Dziś w programie dowiesz się, czym jest pozycjonowanie eksperckie, jak świadomie zarządzać swoją wiedzą ekspercką, od czego zacząć pozycjonowanie marki osobistej.
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
W tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. No i dzisiaj wzięliśmy sobie na tapet kolejny temat. Zakładamy, że oglądają nas eksperci, przynajmniej w większości. Nasi widzowie to eksperci, a w tej części, w której jeszcze nie są ekspertami, to pewnie chcą być ekspertami. Więc postanowiliśmy zaprosić do programu eksperta od ekspertów, żeby nam pomógł naszą eksperckość wykorzystać. I chociaż wyszło z tego trochę masło maślane, to gwarantuję Państwu, że jest w tym moc i jest w tym sens. Zaprosiliśmy do programu stratega i eksperta do spraw komunikacji, spójnej komunikacji. Dorota Steliga Dmochowska jest naszym gościem. Witamy Cię, Doroto.
Witaj, Doroto.
A zaprosiliśmy Cię po to, żebyś nam...
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Masz nam dzisiaj w trakcie tego programu pomóc wykorzystać naszą eksperckość, czyli zadbać o to, żebyśmy wiedzieli, co z nią zrobić.
No tak, i chyba ja na początek od razu ruszę z pierwszym pytaniem, bo dużo mówiło się w przestrzeni medialnej, na szkoleniach o budowaniu marki osobistej. Ty mówisz o pozycjonowaniu eksperckim, więc powiedz proszę, czym się to różni?
Na etapie rozwoju eksperta przychodzi taki moment, kiedy chce wyjść szerzej ze swoją wiedzą, z doświadczeniem, chce dotrzeć do nowych osób i wtedy zaczyna się temat, w jaki sposób to zrobić. Sporo ekspertów po prostu robi to bardzo prosto, czyli kopiuje swoją konkurencję, a ja mówię o tym, żeby jednak w tym budowaniu swojej eksperckości poszukać swojej własnej drogi, która będzie dla nas indywidualna i która będzie pokazywała nasze wyróżniki. Więc to, o czym mówimy, to pozycjonowanie eksperckie jest bardzo połączone z budowaniem marki osobistej, natomiast w pozycjonowaniu eksperckim zawężamy ten temat tylko do menadżerów, do kadry zarządzającej, do właścicieli, do osób, które są ekspertami w swojej dziedzinie i ich doświadczenie, sukcesy są już ugruntowane. Więc taka jest różnica.
Okej. Z tego, co rozmawialiśmy wcześniej, to wiemy, że markę osobistą ma każdy, ale jak rozumiem, już nie każdy będzie ekspertem, bo nie każdy będzie miał pozycję, o której ty mówisz. I teraz zastanawiam się, w jaki sposób mogę to wykorzystać w rozwoju ścieżki zawodowej. To znaczy, na ile może mi pomóc takie świadome budowanie komunikacji eksperckiej do tego, żebym coś przyspieszył w swojej ścieżce zawodowej bądź uzyskał jakieś inne korzyści?
Myślę, że warto na początku wspomnieć o tym, że zwykle rozwijamy się na bazie inspiracji bądź kryzysu, więc ja zawsze polecam, żeby zaczynać dbać o takie dobre zarządzanie swoją marką na etapie, kiedy chcemy się rozwijać, kiedy mamy na to przestrzeń, kiedy mamy sukcesy, bo wtedy mamy dużo większą siłę do działania. Dużo osób zaczyna dopiero o tym myśleć na etapie kryzysu, dlatego że kiedy nie ma klientów, kiedy ma problem z pozyskaniem klientów, wie, że to budowanie marki osobistej może przyspieszyć rozwój i pozyskanie klientów i zaczyna sięgać po te elementy. A to często niestety jest za późno, dlatego że budowanie takiej świadomej komunikacji wymaga czasu i zdecydowanie jest to temat dla długodystansowców. Ale jeśli chodzi o takie elementy, co jest ważne? Ja zawsze mówię, że w budowaniu swojej marki, ale także tej eksperckości, głównie polega to na tym, że jest to wyraz szacunku do naszej społeczności i do osób, które szukają z nami kontaktu. Bo kiedy ktoś na przykład szuka eksperta do spraw rekrutacji i kiedy szuka odpowiedzi na podstawowe pytania, czym taki ekspert się zajmuje, komu pomaga, jakie ma doświadczenia i czy rzeczywiście pasuje do tego, czym zajmuje się moja firma, to kiedy otrzymuje takie informacje w kanałach komunikacji danego eksperta, czyli na stronie czy na profilu na LinkedIn, to już bardzo ułatwiamy tej osobie podjęcie decyzji, że to my jesteśmy właściwą osobą do tego, żeby im w tym pomóc. Natomiast drugim takim elementem, o którym też często mówimy i co dla wielu ekspertów jest takim motorem do tego, żeby zająć się swoją eksperckością, takim świadomym komunikowaniem swojej eksperckości, jest to, że silna pozycja, silna widoczność ekspercka bardzo skraca proces sprzedaży. Na czym to polega? W momencie, kiedy ktoś nas szuka i śledzi nasze aktywności i ma dostęp do naszej wiedzy, czyli może poczytać wywiady z nami, może poczytać nasze wpisy blogowe, czy nawet prześledzić nasz rozwój zawodowy w momencie, kiedy właśnie komunikujemy się bardzo regularnie na LinkedIn, to on ma już o nas bardzo dużą wiedzę. I kiedy on podejmuje decyzję, że chce z nami pracować, to jest to bardzo szybka decyzja, bo on dostał z wielu kanałów informacje o tym, jak pracujemy, kim jesteśmy i mógł podjąć decyzję, że właśnie z nami chce pracować. Ale to też jest moment, też jest element, kiedy taka osoba może podjąć decyzję, że z nami nie chce pracować, że nie jesteśmy ekspertem, z którym się chce rozwijać. I to też jest bardzo cenne dla nas jako ekspertów, dlatego że w taki sposób budujemy swoją społeczność, ale też osoby, które nie czują, nie chcą z nami pracować, też mają szansę na podjęcie takiej decyzji.
A wiadomo, że my chcemy pracować z ekspertami, z ludźmi, z którymi chcemy pracować, których lubimy, którzy mają wspólne wartości z nami.
Mhm.
Dlatego tak ważne jest to, żeby dawać sobie możliwość do tej weryfikacji, czy chcemy razem, czy niekoniecznie.
No okej, no dobrze. A powiedz mi w takim razie tak, żeby wyjaśnić bardziej prosto, od czego ekspert powinien zacząć, żeby rzeczywiście pozycjonować się jako ekspert?
Co po kolei ma zrobić? Może jakaś taka pigułka wiedzy dla nas, jakiś przepis na działanie.
Oczywiście, przepisów jest dużo. Ja mam swój, o którym Wam teraz powiem, ale trzeba pamiętać o tym, że mamy pewne zasady, mamy pewne schematy czy przepisy, ale każdego eksperta ta droga może w inny sposób kształtować. Pierwszy etap, o którym zawsze mówię, jest to zbudowanie strategii. Zbudowanie strategii polega na tym, żeby zastanowić się, kim jestem, co robię, komu pomagam, dokąd idę, czyli jak gdyby też jaki mam swój cel długofalowy, żeby jak najbardziej wiedzieć, mieć w jednym miejscu informacje o sobie, po to, aby później łatwiej te komunikaty wysyłać na zewnątrz. Czasami można to zrobić samodzielnie, czasami można o to poprosić osobę z zewnątrz, żeby z takiego lotu ptaka spojrzała na nasze działania. To często się zdarza, że my, będąc w swojej bańce eksperta, nie widzimy swojego potencjału, nie widzimy swoich przewag, nie widzimy swoich wyróżników. Więc tutaj ważne jest to, żeby ten etap dobrze zaopiekować. Kolejnym etapem, który często też już na etapie strategii się pojawia, jest dobór właściwych kanałów, którymi chcemy dotrzeć do naszej potencjalnej społeczności. Bardzo często jest to podstawa, czyli strona internetowa, tak zwana wizytówka nawet ekspercka i jeden kanał w mediach społecznościowych. Bardzo często, jeśli mówimy o ekspertach, jest to LinkedIn. Ale ja wyznaję zasadę, że lepiej robić mniej, a lepiej, dlatego na początek bardzo zawsze polecam, żeby zacząć właśnie od jednego kanału i robić go dobrze, dlatego że tutaj mówimy o takiej przejściu ścieżki, jaką przychodzi nasz potencjalny klient. Czyli kiedy szuka informacji o nas, bądź ktoś nas zarekomendował i szuka potwierdzenia tego, co otrzymał od nas, jeśli chodzi o informacje, to najpierw wchodzi często na stronę internetową, szuka punktów styku, czyli odpowiedzi na pytania, które sobie zadaje. Później sprawdza w mediach społecznościowych nas i oczywiście, że na przykład jeśli mamy podcast czy kanał YouTube, to mamy kolejne kanały, kolejne miejsca, gdzie potencjalna osoba może się o nas dowiedzieć więcej. Natomiast to, co staram się zawsze powtarzać, kanały w mediach społecznościowych są ważne, ale to zawsze jest tak zwane wynajmowane mieszkanie.
Ktoś może przyjść, wyłączyć nam dostęp i nie mamy dostępu do tego, co tam zgromadziliśmy. Dlatego ważne jest to, żeby dbać też o swoje kanały, czyli właśnie o stronę, czy o podcast, czy o kanał na YouTubie, dlatego że to możemy nim bardziej zarządzać niż na przykład profilem na Facebooku czy na LinkedIn. Więc ważne jest to, żeby mieć dwie te ścieżki, a teraz na etapie, kiedy media tradycyjne przenikają się z mediami online'owymi, też warto jest, aby umieć te nasze sukcesy medialne, czyli wywiad w radiu, wywiad w telewizji, czy wywiad na przykład w podcaście, umieć zakomunikować dobrze w naszych kanałach społecznościowych. Dlatego zawsze staram się dbać o to, żeby eksperci, którzy chcą wejść na wyższy poziom komunikacji, mieli te kanały zagospodarowane, czyli przynajmniej wizytówkę online i profil na LinkedIn. Pracując też z ekspertami od wielu lat, zauważyłam, że oni bardzo często starają się robić to, co robi konkurencja, dlatego że wydaje mi się, że mają przepis na sukces. Na bazie tych wielu rozmów trochę wyodrębniłam takie swoje trzy etapy. Tak jak Simon Sinek mówi o zacznij od dlaczego, ja zawsze mówię zacznij od siebie. I pierwszy taki etap to jest poznanie siebie. To jest poznanie właśnie siebie, swoich wartości, swoich wyróżników, ale też o czym się bardzo mało mówi, chodzi o to, żeby...
Okej. Doroto, musimy przyspieszyć, żeby zmieścić wszystkie trzy etapy, to musisz po prostu wymienić dwa pozostałe.
Dobrze. Pierwszy etap, poznaj siebie, drugi, odważ się mówić głośno, szeroko o tym, co robisz, czym się zajmujesz, a trzeci etap mówi o tym, że w tym momencie możemy już pomagać innym, bo już wiemy, jak możemy pomagać, już wiemy, jaką mamy wiedzę i jaki mamy taki potencjał, z którego mogą skorzystać inni.
No i na zakończenie dostaliśmy nową wersję Simona Sinka, taką naszą polską wersję. Bardzo, bardzo Ci, Doroto, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, Doroto.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
A Państwu dziękujemy za ten odcinek i zapraszamy do kolejnego.